Samsung Galaxy S24 z Exynosem 2400. Długo zastanawiałem się, jak wytłumaczyć Wam moje podejście do tego procesora, ale mimo wszystko spróbuję. Wyobraźcie sobie hipotetyczną sytuację, że kupiliście dom. Przepiękny dom. Z takim metrażem, jaki sobie wymarzyliście, w takiej lokalizacji, jakiej sobie wymarzyliście, z rozkładem pokojów takiej, jak sobie wymarzyliście, czy z pięknym ogródkiem, o którym od początku marzyliście. Na pierwszy rzut oka wszystko się wydaje ok, ale raz w roku przychodzi do Was sąsiad i wypróżnia się na środek waszego ogródka. Mija jeden rok, robi to samo. Mija drugi rok, robi to samo. Mija trzeci rok, robi to samo.
Co pan?
I tak przez kilka lat. Ale w ostatnim roku jesteście już na tyle przyzwyczajeni do tej tradycji, że nagle ktoś dzwoni do waszych drzwi, żonie daje kwiaty, a tobie butelkę bardzo dobrej whisky. Tak, to jest ten sąsiad. Równocześnie w Stanach Zjednoczonych żyje twój odpowiednik, który kupił taki sam dom za, przyjmijmy, takie same pieniądze, który również ma sąsiada, ale ten raz na rok kosi mu trawnik. Niby wszystko ok, historia ma pozytywne zakończenie, ale przeszłości z pamięci nie wyrzucisz. Zapraszam na recenzję Samsunga Galaxy S24 w wersji europejskiej działającej na Exynosie 2400. Dzień dobry, witam serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na kanale Nieantyfan. W materiale obiecywanym dosłownie 2 czy 3 dni temu przygotowałem dla Was recenzję Samsunga Galaxy S24 Ultra, który bardzo, ale to bardzo mi się podoba, nie tylko ze względu na jego możliwości hardware'owo-software'owe, ale też ze względu no chociażby na ten procesor Snapdragon 8 generacji trzeciej, który jak się okazuje z perspektywy początku roku 2024 radzi sobie naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Powiedziałem też, że w recenzji Samsunga Galaxy S24 działającego na Exynosie 2400 powiem coś więcej i nie zawsze będą to słowa tylko i wyłącznie pozytywne. Ale żeby zacząć od samego początku, wspomnijmy jeszcze znowu na temat zawartości opakowania. Tak jak we wszystkich nowych smartfonach, tych flagowych, tych popularnych, tych najczęściej kupowanych, mamy zawartość opakowania w postaci niemalże niczego, bo poza telefonem dostajemy kabel USB-C do USB-C, szpileczkę do wyjmowania kart SIM, trochę papierologii i tyle. Niestety Samsung na wzór Apple'a nie dodaje również ładowarek, co uważam też za jakimś tam stopniu minus. No to mimo wszystko naprawdę można byłoby dać tę 25-watową ładowarkę, bo taki przecież poziom ładowania znajdziemy w Samsungu Galaxy S24. 25-watowa ładowarka nie jest to nie wiadomo jak ogromny koszt, na który producent koreański nie mógłby się pokusić. Ale już temat olejmy, przejdźmy dalej. Pod względem wzornictwa Samsung Galaxy S24 jest bardzo podobny do Galaxy S23, natomiast mamy pewne różnice. Po pierwsze, przekątna ekranu wzrosła o 0,1 cala i tutaj absolutnie nie widzę żadnych różnic podczas użytkowania. Nie czuję się tego 0,1 cala. Z drugiej strony krawędzie mamy teraz totalnie płaskie. Przypominam, że w S23 mieliśmy takie lekko zaoblone, co na pewno pozytywnie wpływało na chwyt takiego urządzenia. Teraz mamy kanciaste, natomiast co kto lubi. Jeżeli ktoś oczekiwał od małych, w tym przypadku no małych, no Małych, niemałych, 6,2 cala smartfonów takiej konstrukcji, no to wreszcie od Samsunga dostał. Mamy oczywiście certyfikat wodoszczelności IP68, mamy ładowanie zwrotne, mamy ładowanie indukcyjne, ładowanie zwrotne 4,5 W, indukcyjne 15W oraz zaledwie 25W ładowanie po kablu. Natomiast biorąc pod uwagę rozmiar ogniwa 4000 mAh, to też ładowanie nie trwa 2-3 godzin, bo z tego co kojarzę, ładowanie od 0 do 100% odbywało się gdzieś w granicach godzina 20. Ani nie jest to wynik fantastyczny, ani też nie jest to wynik zły. Z drugiej strony nie chcę teraz wchodzić w kłótnię, bo jedni powiedzą, że hej, wolę mieć taki sposób ładowania i oszczędzać baterię, a drudzy powiedzą, że hej, to jest stanowczo za długo, ja jedną i drugą stronę jestem w stanie zrozumieć. Ogólnie jeżeli chodzi o samą konstrukcję, ja z tego urządzenia jestem bardzo zadowolony, bardzo mi się to urządzenie podoba, chociażby ze względu na te matowe plecki, chociażby ze względu na to charakterystyczne umiejscowienie obiektywów. Mamy tutaj trzy pełnoprawne obiektywy, obiektyw główny, ultra szeroki oraz teleobiektyw, natomiast też są wady, jeżeli chodzi o aparat, do tego również za chwileczkę przejdziemy. Mamy tutaj ekran fantastyczny, najlepszy ekran w małym, kompaktowym smartfonie, jaki możemy kupić na rynku. Przekątna 6,2 cala, ekran LTPO z jasnością szczytową w HDR-ze w piku chwilową sięgającą 2600 nitów. Mamy na wzór iPhone'a te tapety, które pojawiają się podczas włączenia Always on Display. Widać ewidentnie, że jest to żywcem zerżnięte od Apple'a, chociażby za sprawą nawet dodawania widgetów pod zegarem. Natomiast jeżeli chodzi o ekran, będąc najbardziej obiektywnym w swojej subiektywnej ocenie, uważam to za jeden z mocniejszych elementów tego smartfona i też chciałbym zaznaczyć, bo w recenzji Samsunga Galaxy S24 Ultra pojawiły się informacje, że S24 jest tak samo matowy jak Ultra. No nie, moi drodzy, totalnie nie jest. Matowość, ta powłoka matowa w S24 Ultra jest bardziej odczuwalna. Niektórzy widzą sprane kolory. No taka jest charakterystyka choć nawet tych trochę matowych powłok ekranu. Natomiast w S24 ta widoczność i intensywność kolorów jest na znacznie wyższym poziomie. Natomiast nie możemy tutaj absolutnie porównywać tego poziomu zmatowienia, w cudzysłowie mówiąc, ekranu, bo w S24 wprost proporcjonalnie do Ultra praktycznie jest to niezauważalne. W temacie autoryzacji, tak jak mówiłem, w porównaniu z iPhone'em jest bardzo ok. Mamy oczywiście skaner odcisków palców, który działa ok, bardzo dobrze, natomiast mam wrażenie, że w Ultra działał jakby on minimalnie szybciej, w sensie tam nawet delikatne muśnięcie pozwala nam odblokować urządzenie. W przypadku S24, nie wiem, próbowałem parę razy konfigurować, tam trzeba tę milisekundę odczekać, natomiast to jest, wiecie, czepianie się na siłę, absolutnie w jednym, jak i drugim urządzeniu ten skaner odcisków palców działa bardzo, bardzo ok. Kolejny temat to wsparcie i system. Urządzenie wyszło stokowo na Androidzie 14 wraz z nakładką One UI wersji 6.1. Opcje personalizacji i możliwości są naprawdę ogromne. Sam system i nakładka działa bardzo, bardzo dobrze. Nawet na tym Exynosie, do którego również sobie za chwileczkę przejdziemy. Natomiast jest to też drugi producent, który oferuje nam Poza Googlem aż 7-letnie wsparcie nie tylko pod aktualizacji i zabezpieczeń, ale pełnoprawnych wersji systemu Androida. Zatem jeżeli kupisz Samsunga Galaxy S24 z jakiejkolwiek linii, w sensie cała linia S24, to dostajesz 7 lat wsparcia na Androida. I ja to z jednej strony przeogromnie szanuję i to powtarzałem w jednym i drugim materiale, dlatego też nie do końca rozumiem, że trafiły się osoby, które mówią, że ja narzekam. Na to absolutnie nie narzekam, tylko zadałem pytanie, jak dużo z nas, osób, będzie korzystać z 7-letnich telefonów.
Ktoś z Was, może zapytam tak wprost, czy ktoś z Was korzysta z 7-letniego telefonu, komuś z Was zależy na takich aktualizacjach? Bo wiecie, z jednej strony chwalę Samsunga, bardzo chwalę, ale z drugiej, czy 7 lat to są telefony, które będą w dalszym ciągu użytkowane przez nas?
Być może jeżeli ktoś kupi nowy telefon, to raczej 7 lat z niego nie będzie korzystać, ale szanuję, że będzie opcja sprzedaży, ewentualnie potencjalnie wymiany baterii i wówczas osoba dostaje całkiem nowy, świeży, mocny telefon, który jeszcze przez parę lat będzie wspierany aktualizacjami systemu. W temacie Galaxy AI nie chcę za bardzo się powtarzać, bo wszystkie tematy, które chciałem poruszyć, poruszyłem już chyba podczas recenzji Galaxy S24 Ultra. Wiecie, no nie chciałbym, żeby 90% materiału, którym chcę Wam opowiedzieć o telefonie, było powtórzeniem tego, co mówiłem 2-3 dni temu podczas samej recenzji. Galaxy AI, powiem krótko, działa ok. Mam wrażenie, że w dniu premiery działa odczuwalnie lepiej niż sztuczna inteligencja w ukochanych przeze mnie pikselach, natomiast też widać, że jeszcze trochę trzeba odczekać, aby to w pełni dało nam możliwości tego potencjału, jaki oferuje nam na ten moment Samsung Galaxy. No i znowu też warto też zaznaczyć, że nie wiemy, jak to będzie wyglądać od 2026 roku. Do końca 2025 Galaxy AI będzie zupełnie bezpłatne. A co będzie dalej? Nie chcę być wróżką, nie wiem, jak to ostatecznie będzie wyglądać. Trzymam jak najbardziej kciuki, że będzie to bezpłatne, bo jeżeli nie będzie bezpłatne, to dla mnie jest to taki wówczas trochę strzał w kolano i kolejna subskrypcja i abonament do czasów, w których i tak żyjemy, w czasach leasingów, abonamentów, subskrypcji, VOD, Game Passa, subskrypcji od Sony i wielu, wielu innych usług postpaidowych, za które musimy płacić, aby mieć dostęp do danej usługi. Z jednej strony fajnie, bo nie musimy wydawać fortuny, ale z drugiej ja jako twórca, który też musi płacić subskrypcje za licencje muzyczne i wiele, wiele więcej, no powoli z perspektywy czasu, kiedy sumuję sobie te moje zawodowe subskrypcje wraz do tych prywatnych subskrypcji, no to zaczyna się zbierać całkiem spora kwota. No i temat najważniejszy, czyli wydajność. Tak jak powiedziałem na wstępie dzisiejszego filmu, Exynos 2400 moim zdaniem jest to bezapelacyjnie, bez dwóch zdań, najlepszy procesor od Samsunga, jaki kiedykolwiek powstał. I ta różnica pomiędzy Exynosem a Snapdragonem, a procesorami od Apple'a 3-nanometrowymi jest odczuwalnie niższa niż we wcześniejszych generacjach Exynosa. Natomiast powiedzmy to sobie jasno i klarownie, jeżeli mamy do wyboru Snapdragona 8 generacji trzeciej, a Exynosa 2400, to ja bezapelacyjnie wolę Snapdragona 8 generacji trzeciej. I teraz możecie mnie zapytać, Bartek, no ale jak to jest? Przecież testy wydajności jasno pokazują, że wyniki, jeżeli chodzi o układ graficzny, są bardzo zbliżone czy to do Apple'a, czy do Qualcomma. Zgadzam się, Natomiast też musimy wziąć pod uwagę to, że w przypadku Apple'a, z tego co kojarzę, mamy sześciordzeniowy procesor, w przypadku Snapdragona mamy ośmiordzeniowy procesor, a w przypadku Exynosa mamy aż 10-rdzeniowy procesor, bo o tym mam wrażenie za bardzo się dużo nie mówi w internecie. Zatem pamiętajmy proszę, że ta wydajność, że jest zbliżona, ona wynika aż z 10 rdzeni, które znajdziemy w Exynosie, a 8 rdzeni Snapdragona. Z jednej strony to nie ma dla nas żadnego znaczenia, tak? Natomiast też chcę pokazać, jak wygląda teoria, jak wyglądają fakty, o których jakoś mam wrażenie za bardzo dużo się nie mówi. Natomiast jeżeli chodzi o same temperatury, tak jak już wspominałem, one są zauważalnie niższe niż we wcześniejszych Exynosach. Tak jak mówiłem, maksymalnie dobijałem do 47 stopni. Telefon, wiadomo, w ekstremalnych sytuacjach będzie cieplejszy, ale tak samo ciepły będzie Snapdragon, tak samo ciepły będzie iPhone ze swoimi procesorami Bionic. Natomiast w tym miejscu trzeba jasno zadeklarować, że Samsung z Exynosem 2400 odwalił kawał dobrej roboty. Jednak znowu ja też nie chcę ostatecznie mówić, że jest to fantastyczny procesor, bo nie jest, bo jest odczuwalnie słabszy, jeżeli chodzi o ostateczne wyniki w benchmarkach. Jeżeli chodzi o długość czasu pracy na baterii, jest bardzo zbliżona. Jeżeli chodzi o temperatury, również są zbliżone, ale mimo wszystko jednak na plus te temperatury jednak są bardziej w Snapdragonie 8 generacji trzeciej. Krótko mówiąc jeszcze raz, gdybym miał do wyboru, wolałbym Snapdragona, a nie Exynosa. Wiecie, możemy się zastanawiać, z czego to wynika. No, jak nie wiemy, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Najprawdopodobniej dla Samsunga jest znacznie bardziej opłacalnym dawanie swoich Exynosów, a nie płacenie dodatkowych licencji i płacenie za dostępność Snapdragonów, a nie Exynosów, ale z drugiej strony, no to hej, Samsungu mój kochany, jeżeli chcesz dawać już te Exynosy, to daj też na rynek chiński, to daj też na rynek amerykański. Ja wiem, że tam zarabiacie największe pieniądze, ja wiem, że tam musi być produkt najlepszy, ale nawet ta obniżona cena względem Samsunga Galaxy S24 o dobre 400-500 zł względem zeszłego roku, moim zdaniem nie jest do końca ok. W temacie aparatów krótko. Trzy obiektywy 50-megapikselowy, drugi 10-megapikselowy oraz trzeci ultra szeroki 12-megapikselowy, możliwość nagrywania filmów w maksymalnej rozdzielczości 8K przy 30 klatkach. Natomiast są dwa elementy, które mi trochę w tym urządzeniu przeszkadzają. Brak trybu makro, co jest męczące względem Ultra, gdzie tam ten telefon radzi sobie odczuwalnie lepiej, i ta stabilizacja obrazu podczas nagrywania filmów przy większym zbliżeniu jest zauważalnie słabsza niż u konkurencji. To są dla mnie dwa największe problemy tego smartfona, natomiast jeżeli chodzi o całą resztę, jeżeli chodzi o stabilizację podczas normalnego nagrywania filmów, niezależnie w jakiej rozdzielczości mówimy, czy robienie zdjęć w trybie nocnym, czy w ciągu dnia, niezależnie przy jakim zbliżeniu będziemy działać, zdjęcia moim zdaniem naprawdę wychodzą bardzo, bardzo dobrze. No nie chcę na siłę się doszukiwać problemów w tym telefonie, jest naprawdę lepiej niż satysfakcjonująco.
I wideo, jesteśmy na ultra szerokim w 4K, 30 klatek, możliwość przełączania się pomiędzy obiektywami. Przechodzimy na główny.
Proszę bardzo, tak wygląda stabilizacja. I przejdźmy jeszcze na trójeczkę. I tutaj zaczyna się najczęściej magia, bo kurde, powiem wam, że teraz z perspektywy iPhone'a i Samsunga, już pomijam fakt jakości w Samsungu, że jest zauważalnie lepsza. I jedynka. I przejdźmy się może kawałek z jedyneczką. I ultra szeroki. 0,5 w iPhone'ie oraz 0,6 w Samsungu. Tak to się mniej więcej, moi drodzy, prezentuje. I znowu jeden. I znowu potrójny. Spójrzcie na wideo na iPhone'ie, spójrzcie na wideo w Samsungu. No jestem w szoku. I to nie wiem, czy pozytywnym, czy negatywnym, wszystko jest zależne od tego, komu kibicujecie. Tak, poruszałem trochę rękoma i tak to się, moi drodzy, prezentuje na trzykrotnym zbliżeniu. Kolejny temat, temat baterii. Ogniwo w tym urządzeniu ma pojemność 4000 mAh. Z doświadczenia mogę powiedzieć, że w cyklu mieszanym, natomiast zaznaczam, że więcej jestem pod Wi-Fi, telefon wytrzymuje mi około 5 godzin SOT, 4,5-5 godzin SET. Jest to wynik ok, moim zdaniem bardzo, bardzo ok, natomiast z drugiej strony w takim samym sposobie użytkowania Ultra wytrzymywał mi minimum 7 godzin, więc ja tu widzę różnicę około 2 dodatkowych godzin. Z jednej strony możemy sobie negować Exynosa, że to wina procesora, ale pamiętajmy proszę, że na rynku europejskim ciężko nam to jednoznacznie zestawić, ponieważ tutaj mamy baterię 5000 mAh, a tutaj mamy 4000 mAh. Tutaj mamy Snapdragona, tutaj mamy Exynosa, więc nie ma sensu porównywać tego 1 do 1, bo najczęściej jest tak, że te mniejsze smartfony działają krócej niż te większe smartfony z większym ogniwem, natomiast 4,5-5 godzin SON myślę, że bez problemu będziecie w stanie takie wyniki wyciskać. Poziom, nie chcę rzucać słów na wiatr, ale jest to poziom w jakimś tam stopniu zbliżony do Samsunga Galaxy S23. I w tym miejscu część z Was może mnie słusznie zapytać: ej Bartek, powiedz nam jasno i klarownie, czy warto jest kupować Samsunga Galaxy S24, jeżeli masz S23? Bezapelacyjnie nie. Nie widzę najmniejszego sensu, żeby przesiadać się co roku z generacji na generację, tylko po to, że jest to nowe urządzenie. Oczywiście, temat nie tyczy się geeków, nerdów i największych fanów Samsunga. Ja też tak wielokrotnie robiłem z urządzeniami, nie tylko od Apple'a, też innych producentów. Pomyślmy obiektywnie i spójrzmy na tę sytuację z chłodną głową. Jeżeli Samsung, jeżeli producenci dają nam aż 7-letnie wsparcie, to myślę, że normalny, przeciętny użytkownik nie powinien się zastanawiać, czy wymieniać roczny czy dwuletni telefon na nowy telefon. Hej, po to Samsung jest chwalony, po to wszyscy producenci wydłużają ten okres wsparcia, żebyśmy użytkowali te smartfony coraz dłużej. I zgadzam się, moim zdaniem wydawanie smartfonów co roku nie ma większego sensu.
Natomiast wiecie, hajs musi się zgadzać u producentów i te smartfony będą co roku wychodzić. Jednak tak jak powiedziałem w przypadku recenzji S24 Ultra, jeżeli masz S23 Ultra, moim zdaniem, jeżeli nie jesteś największym zapaleńcem i geekiem, nie ma sensu przechodzić z takich telefonów. Te urządzenia są dedykowane moim zdaniem dla użytkowników flagowych telefonów od Samsunga, natomiast które wyszły w roku 2018, 2019, może 2020. Jednak minimum 3-4 lata w dzisiejszych czasach i w taki i inny sposób prowadzony jest update naszych telefonów, jeżeli chodzi o software i hardware, to kupując flagowca nie ma najmniejszego sensu przesiadać się na telefony, które wyszły w tym roku, a wy kupiliście telefon rok czy 2 lata temu. O, tyle ode mnie. Przedostatni temat przed podsumowaniem to oczywiście temat ceny. Samsung Galaxy S24 w wersji 8/128, zaznaczam UFS 3.1, a nie 4.0.4.0 jest w wersji 256 GB, zaczyna się od 4099 zł. Jest to 500 zł mniej niż S23. Szanuję, ale Samsung wie, dlaczego dostaliśmy niższą cenę. Natomiast model 256 GB to 4399 zamiast 4799 zł. Zatem kolejno, pierwszy model jest tańszy o 500 zł w dniu premiery, a drugi o 400 zł. Zatem, żeby sztucznie nie przeciągać i nie przedłużać, podsumujmy sobie mój kilkunastominutowy wywód na temat Samsunga Galaxy S24 plusami i minusami. Na plus, odczuwalnie niższa cena względem Samsunga Galaxy S23 podczas premiery. Świetny, stosunkowo mały, kompaktowy ekran. Dla mnie świetna stylistyka, dobry skaner odcisków palców, niezłe głośniki stereo, 7 lat wsparcia, IP68, ładowanie zwrotne, ładowanie indukcyjne, w ogólnym rozrachunku dobry aparat, bateria na poziomie zbliżonym do iPhone'a 15 Pro oraz mimo wszystko możemy powiedzieć jasno, solidny Exynos 2400, ale nic nie jest idealne. Na minus. Nadal gdybym miał do wyboru Snapdragona 8 generacji trzeciej, wybrałbym procesor od Qualcomma, słabsza stabilizacja filmów przy zbliżeniach, brak trybu makro oraz model 128 GB tylko w wersji UFS 3.1. Ale z tego co kojarzę, to chyba wynika właśnie z tej pojemności. Mam wrażenie, że Samsung już powinien przechodzić na bazowy model 256 minimum, tak jak robi to w większych modelach, czy tak jak Apple robi również w swoich Maxach. 128 GB przy Nerdozie bardzo szybko jesteśmy w stanie zapchać. Czy Samsung Galaxy S24 to dobry telefon? Bezapelacyjnie tak. Czy jest to telefon, na który warto przesiadać się mając S23 bądź równie świeże modele? Bezapelacyjnie nie. Tak jak mówię i będę zawsze to powtarzać jak mantrę, jeżeli jesteś użytkownikiem kilkuletnich flagowców od Samsunga albo kilkuletnich flagowców innych producentów, a jesteś fanem i zwolennikiem małych telefonów jak ja, myślę, że S24 spełni pokładane w nim nadzieje, mimo iż ten PR, mimo iż ta prasa Exynosa wcale nie jest tak dobra, jaką Samsung mógłby oczekiwać. A jak wy zapatrujecie się, moi drodzy, na Samsunga Galaxy S24, a przede wszystkim Exynosa 2400? Czy według was Samsung został rozgrzeszony, jeżeli chodzi o ten procesor, czy nie wybaczacie i w dalszym ciągu uważacie, że albo Snapdragon, albo wcale? Sekcja komentarzy należy do Was. Dziękuję serdecznie za obejrzenie materiału do końca. Miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i nocy również życzę. See ya!